Cześć! Przychodzę Wam pokazać, co aktualnie czytam. Jest to książka Błękitny Zamek autorstwa Lucy Maud Montgomery. Tę książkę dostałam w dość dziwnych okolicznościach, bo ktoś mi ją przysłał pocztą. Nie wiem kto. Yy, może przybliżę Wam, o czym jest ta powieść. Valency Stirling ciągle mieszka z matką i ciotką. Jest traktowana tak jak dziecko. Reszta krewnych dokucza jej z powodu staropanieństwa. Aby nie myśleć o tych zmartwieniach, dziewczyna ucieka się w świat fantazji. Wymyśla sobie, że mieszka w pięknym, błękitnym zamku, gdzie adorują ją przystojni rycerze. Któregoś dnia źle się dziew- dziewczyna czuje. Przychodzi do niej lekarz i dowiaduje się, że jest śmiertelnie chora. I ten moment jest dla niej momentem przełomowym, bowiem yy, dziewczyna postanawia, że zawalczy o siebie, już nie będzie taka uległa i spokojna i zaczyna żyć pełnią życia. Jak jej to wychodzi, co z tego w ogóle wyniknie, to już musicie sami się o tym przekonać. Muszę Wam powiedzieć, że jestem trochę rozczarowana tą książką. Myślałam, że ma ona dużo wspólnego, przynajmniej stylem, do Ani z Zielonego Wzgórza, bo bardzo lubiłam tą książkę. Była taka dla mnie uspokajająca, pełna humoru. Lubiłam śledzić przygody Ani Shirley. No niestety, ta książka ma więcej mm, opisów, które mnie nużą strasznie. Jest jakaś, jakaś taka topornie napisana. Mm, trochę taka melancholia przez nią y, przepływa. Co prawda, no temat jest dosyć y, poważny, bo tutaj niby dziewczyna jest y, zamknięta w czterech ścianach, y, ciągle pod kloszem, a to matki, a to ciotek, a to wujków. I nagle następuje jej przemiana, gdzie ona nie godzi się z tym, jest już taka y, frywolna, y, bardziej stanowcza. No to jest poważna tematyka. Niemniej jednak uważam, że ta książka jest za bardzo taka napuszona, zbyt mm, No nie wiem, tak sucho napisana. A wy czytaliście tą książkę? Jestem ciekawa, co o niej sądzicie. Ja nie lubię za bardzo książek, gdzie są y, rozwlekłe opisy, gdzie tak jest spowolniona akcja. Owszem, są tutaj dialogi, ale są one napisane jakoś tak jakby topornie, bez, bez jakiegoś takiego polotu. Przyznam się szczerze, że jak będę miała napisać recenzję tej książki na moją stronę, to będę miała ogromny problem i nie wiem, czy się tego podejmę. Dlatego postanowiłam powiedzieć Wam parę słów właśnie o tej książce i moje odczucia. Może macie coś w podobnej tematyce, ale jednak inaczej napisaną książkę. Może coś znacie takiego podobnego, tylko że tak lżej napisanego. Bardzo proszę o polecenie w komentarzach. I jeszcze chciałabym na zakończenie podziękować wszystkim, którzy subskrybują mój kanał, a jest Was coraz więcej. Zapraszam Was do dalszego śledzenia mojego kanału, bo na pewno pojawi się, pojawią się na nim nowe filmiki. Nie obiecuję, że będą one krót, długie, bo mam ostatnio trudniejszy czas w życiu. Niestety w moim domu pojawiła się dosyć poważna choroba. No i musimy się jakoś z nią zmierzyć. Ale będę się starała coś od czasu do czasu nagrywać dla Was, żeby nie zaniedbywać kanału i żeby po prostu ciągle mieć kontakt z moją pasją, jaką jest czytanie książek, mówienie o nich, pisanie i nagrywanie. Dziękuję Wam, że zdecydowaliście się obejrzeć ten króciutki filmik. Jeszcze raz Was proszę, powiedzcie, co sądzicie o tej powieści. Jeżeli Wam się podobała, to napiszcie dlaczego. Jeżeli Wam się nie podobała, to także napiszcie dlaczego. I może polecicie coś fajnego, właśnie takiego wesołego do czytania na trudniejszy czas w życiu. Dziękuję za wszystkie rekomendacje, za wszystkie komentarze i ciepłe słowa pod każdym moim filmikiem. Ściskam Was mocno. Do następnego razu. Cześć!